Cześć, moi drodzy. Witam Was po dłuższej przerwie na kanale, ale jak widzicie żyję, wszystko ze mną jest w porządku. Nie zamknąłem kanału, bynajmniej. Szykują się naprawdę duże, duże rzeczy. Natomiast po niemal 4 latach, bo na przełomie września, października tego roku będą 4 lata, odkąd zajmuję się testami samochodów i prowadzeniem kanału Saturday Car Fever. No przyszła wreszcie pora na urlop, bo ile można cały czas test po teście, film po filmie. Kiedyś robiłem tych filmów potworną ilość, teraz oczywiście częstotliwość publikowania materiałów zmalała, ale mam nadzieję, że jakość poszła w górę, przyjemnie się to ogląda. No i przejdźmy do meritum. Dlaczego w tytule jest o rozbitym Bullicie? To nie jest żaden clickbait, bo wiem, że ten termin clickbait uwielbiacie, przynajmniej niektórzy z Was. Wszystko jest zgodne z prawdą. Dzisiaj miałem nagrywać dla Was ten film nie z Citroena C4 Grand Space Tourer, tylko właśnie z Bullita. I to prasowego do tego. Ford Polska po kilku latach pracy z samochodami wreszcie Ford Polska postanowił mi dać pierwsze prasowe auto na testy. I to jakie? Bullita. Czyli tak, mokry sen niektórych, moje marzenie też, żeby sprawdzić, ile legendy w tym aucie, ile filmowego Bullita, słynnego Bullita z filmu ze Steve'em McQueenem. No ale do tego jeszcze daleka droga, dlatego że pojechałem dzisiaj, oddawszy, przed tym momentem, kiedy pojechałem do Forda, byłem u Seata z Cuprą, Ateką Cuprą, którą obejrzycie już niebawem na kanale. Zaraz cały harmonogram Wam podam, bo taki film uważam, że się Wam należy z racji tych pewnych perturbacji i zawirowań czasowych. No ale do sedna, żeby nie robić długiego filmu. Wczoraj, a właściwie dzisiaj w nocy wróciłem z urlopu, przy okazji nagrywałem dla Was test Cupry Ateki, czy Ateki Cupry. I pojechałem dzisiaj rano, około południa oddać Atekę Cuprę do siedziby, do Seata i od razu po Forda, którego miałem umówionego już od półtora miesiąca. Sprawdziłem rano na wszelki wypadek skrzynkę mailową, czy nie ma jakiejś niespodzianki, jakiejś przygody, informacji, ewentualnej informacji o odwołaniu, nic takiego nie było. No więc pojechałem. Całą Warszawę przejechałem wzdłuż i wszerz, żeby się dostać z Seata na jednym zadupiu Warszawy na drugie zadupie Warszawy. Straciłem czas, straciłem też kasę, bo nie jeżdżę za darmo, nikt mi za paliwo nie zwraca w aucie, które testuję w długookresowym, długoterminowym teście. No ale mniejsza z tym. Chodzi głównie o zawód, ponieważ wchodząc do Forda dowiedziałem się, że przyszedł pracownik Forda i mówi mi, a pan w jakiej sprawie? No ja mówię, no w sprawie odbioru umówionego auta prasowego, Mustanga Bullitt. A on mi na to, to chyba nieaktualne. No i tak wyglądała nasza rozmowa, ja tak spojrzałem na niego, mówię, nie za bardzo rozumiem, co nieaktualne. Nie dostałem żadnej informacji o odwołaniu rezerwacji.
I pan się zdziwił, mówi, no to bardzo dziwne, bo ja wysyłałem informację, już nie będę podawał nazwisk w dziale PR Forda, natomiast no, powiedział mi, że poinformował tego człowieka, natomiast ja nie dostałem żadnej informacji. A jeszcze dobę temu byłem na plaży nad Bałtykiem i wyobraźcie sobie sytuację, gdybym specjalnie wracał po Bullita, na szczęście miałem termin oddania Ateki Cupry, no ale tak często się zdarzało w moim życiu, że wracałem skądś, jechałem, żeby odebrać auto w Warszawie, chociaż w Warszawie mieszkam, ale byłem akurat gdzie indziej, w innym mieście. No i niezła byłaby wtopa, bym był naprawdę wściekły, ale ponieważ, no rozumiem, wypadki chodzą po ludziach, dowiedziałem się, że nie jest to uszkodzenie mechaniczne, a uszkodzenie blacharskie. Pan w Fordzie skomentował, który miał mi wydać auto, że no tak niestety testujecie, na zasadzie testujecie, że my testujemy, nie no. Ja na szczęście tfu, tfu, podczas 200 testów aut, bo tyle już aut na pewno miałem przez ten czas, kiedy testuję dla Was, jeszcze nie uszkodziłem żadnego samochodu, czy to nie skatowałem go, czy tym bardziej nie miałem jakiejś blacharskiej przygody. No i trudno, no przykro mi, że ktoś go uszkodził. Komentarz człowieka w Fordzie, że no i długo u nas postoi. Niestety nie są to dobre informacje, ale najbardziej jestem, wiem, że wy też jesteście zawiedzeni, ale najbardziej jestem zawiedzony ja, bo ja trzymałem to w tajemnicy przez ponad półtora miesiąca dla was, tą sprawę z Bullitem i miałem dzisiaj dla was puścić live, gorącego live'a z Bullita, znowu V8 Vlog, coś w dawnym klimacie, no ale niestety życie napisało inny scenariusz. Natomiast moi drodzy, za kilka dni, dokładnie kiedy kończył mi się termin na Forda, na Mustanga Bullitt, miałem go oddawać w czwartek i w czwartek mam już, rozpoczynam przygodę, rozpoczynam testy gorącego, świeżego Volvo. A jakie to Volvo, to będzie tajemnica, niespodzianka, nie wszystko, nie wyłożę wam kawy na ławę, także bądźcie cierpliwi, wszystkiego się dowiecie. Powiedziałem wam, jak wygląda sprawa z rozbitym Bullitem, ze skasowanym samochodem. No, liczę na to, że dostanę inny termin na to auto, no ale jeśli już może nie będzie w taką pogodę, może to będzie jesień, nie wiem kiedy, no miejmy nadzieję, że jeszcze da się go w miarę fajnie przetestować. Co odnośnie Forda? No napisałem oczywiście do nich, poinformowałem ich, że byłem o 12:30, przykro mi, że wycieczka na darmo, przykro mi, że nikt mnie nie raczył poinformować i jeszcze bardziej mi przykro, że z tego powodu, co się stało oczywiście, no to są zdarzenia losowe, no każdy może skasować auto, no życie, ale nie dostałem żadnego auta zastępczego, nazwijmy to auto zastępcze, wiadomo o co chodzi, po prostu innego auta prasowego Forda w zastępstwie, w związku z zaistniałą sytuacją. No ale nic. Zostawiamy temat, po prostu przykro mi, że pierwszy prasowy Ford no nie doszedł do skutku, kiedy już wszystko miało być załatwione i jestem no, po walce jeszcze bokserskiej. O tym będzie później, spokojnie. To jest cały czas temat motoryzacji, ale jeszcze kilkadziesiąt godzin temu oglądałem na żywo transmitowaną w Polsacie walkę Kownackiego i Areoli, ale to będzie dopiero na sam koniec i każdy, kto się nie interesuje boksem, będzie mógł wyłączyć ten film. Szanuję Was, szanuję Wasz czas, swój czas i wystarczająco dużo komentarzy padło, też tych pozytywnych odnośnie moich komentarzy, no bo interesuję się boksem, mam coś do powiedzenia na temat tej dyscypliny w boksie zawodowym, siedzę już kilkanaście lat.
I niektórzy z Was bardzo się ucieszyli z moich filmów o tej tematyce na kanale, ale rozumiem jęki zawodu, nie każdy się interesuje, niektórzy w ogóle się nie interesują, czy nawet ich denerwuje może ta dyscyplina, więc nie będziemy robić filmów oddzielnych, ale pod koniec tego filmu pozwolę sobie powiedzieć kilka słów na temat ostatniego pojedynku Adama Kownackiego, aka Babyface. Ten tydzień będzie pod dyktando Seatów. Jutro, bo właśnie zamiast testować dzisiaj dla Was Mustanga Bullitt, to jest jedyny plus tej sytuacji, że nie będę godzinami teraz jeździł i nagrywał i cieszył się jak dziecko znowu V8. Będę montował dla Was test Seata Tarraco. Już mieliście ostatnim filmem przed tym, który właśnie oglądacie, był test przyspieszenia tego auta i krótka migawka, zajawka testu. Muszę to ogarnąć, to też był test wyjazdowy. I myślę, że jutro, duża szansa, że już jutro będziecie oglądali, bo oczywiście lecimy live'em, jest dzisiaj poniedziałek, 5 sierpnia, nagrywam to i zaraz to oglądacie na kanale. Zrezygnowałem z transmisji live facebookowej, dlatego że no chcę, żebyście mieli też lepszą jakość i mam nadzieję, że ta jakość audio-wideo jest lepsza dzięki temu, że nagrywam dla Was film Full HD. A właściwie, no nie, to nie będzie w 4K, to będzie akurat Full HD. Dobra, Seat Tarraco wskakuje w ciągu najbliższej doby, mam nadzieję, czyli jutro. Z Ateca Cupra, czyli też Seat, ale już podmarka, nadmarka, o tym będzie więcej w teście, wskakuje albo już w piątek, czyli za kilka dni, albo jeśli się nie wyrobię, to w poniedziałek, natomiast będzie to też obszerny test. Test z trasy zrobiłem autem przez kilka dni, około 900 km. Oczywiście tankowałem i tak uprzedzając pytania za własny hajs, bo bak paliwa 45-50 litrów, jaki dostajemy z autami prasowymi w przypadku Seata, musi wystarczyć nam testującym, jeśli chcemy jeździć więcej, a możemy oczywiście, bo nie ma kilometrówki limitu, no to już po prostu lejemy za własną kasę. Jeśli chodzi o rozkład jazdy na najbliższy tydzień do 2 tygodni, to już wiecie. Co z Volvo, tym gorącym Volvo, zobaczymy. Na pewno szykujcie się na jakiś sneak peek, czyli jak zwykle zdjęcie, na pewno może nawet krótki live na fejsie czy Instagramie. No a teraz chciałem Wam jeszcze powiedzieć odnośnie właśnie tej walki. Także jeśli Was w ogóle nie interesuje temat sportu, poza motoryzacją, mówię o boksie zawodowym tego sportu, tej dyscypliny sportowej, to sobie po prostu darujcie oglądanie tych kilku kolejnych minut, a jeśli zostaniecie, to będzie mi miło. Moi mili, oglądałem tą walkę na żywo, jak powiedziałem, i pierwsze, co mnie zaskoczyło, to to, że oprócz tego, że nasz hymn był tak niesamowicie długi, co się rzadko zdarza, no to szacunek, chwała Amerykanom za odegranie tylu zwrotek. Tak długiego hymnu polskiego to nie przypominam sobie, nie słyszałem chyba nigdy, nie skłamię, jak powiem, że chyba nigdy. I wydaje mi się, że to mogło być nawet za długo, dlatego że była lekka konsternacja. Pokazywane w tym momencie takie rzuty, szoty na twarz Kownackiego z kamery, no Adam nie był tym samym Adamem, którego pamiętam, jeśli chodzi o jego baby face, może to głupio brzmi w tym momencie, ale wiecie, ta jego baby face, taka okrąglutka, gość szalenie niebezpieczny w ringu, ale no wyglądający jak potulny baranek z pyszczkiem niemowlaka i zawsze promienna była ta twarz, a tu widać było, przynajmniej ja to tak odbierałem, mówię, o w mordę, szykują się rzeczywiście chyba niezłe grzmoty, niezłe bomby w tym ringu i to prawdopodobnie nie tylko ze strony Adama, bo gość wygląda na dosyć podenerwowanego, to znaczy być może ciężar tego pojedynku, być może 20 wygrana w karierze, bo 19-5, przypomnę jego wynik, jak wchodził do ringu, obecnie po wygranej 25, jeśli my, <laughs> bo, wybaczcie, 19-0, mam na myśli, chciałem powiedzieć, że 19 i 15 nokautów w tej chwili jest 20 i 15 nokautów, o czym innym myślałem, także już cofamy. 20 wygranych, żadnych przegranych, oczywiście ma perfekcyjny rekord, czyli perfect score, jakbyśmy to powiedzieli po angielsku. No i właśnie a propos angielskiego, Adam walczył u siebie, na swoim podwórku. New York to jest jego miasto, to nie jest przyjezdny fighter, to nie jest Polak, który przyjechał z Wieliczki, czy z Warszawy, czy z innego miasta w Polsce. Po prostu to jest gość, który tam mieszka, jest u siebie i to jest na pewno duża zaleta i jeśli chodzi o psychikę, czego zawsze na przykład brakowało Izu, jak walczył, coś z głową, coś w jego głowie się działo dziwnego, nie wiem, brakowało serca do walki, brakowało determinacji, nie chciał sobie zrobić krzywdy, może chodziło o to, że chciał cały czas wyglądać jak model, a jednak w boksie jest to sport bezpośredniej konfrontacji, no można nie wyglądać za dobrze, jak się otrzyma zbyt wiele bomb. I czasami mam wrażenie, że on szybko się poddawał czy rezygnował. Już walka z Breazeale'em to była jego chwila chwały. I też to rozwinę, bo tu niektórzy krytykują, że wypromowanie Izu na porażce to pierwszy raz w życiu taka historia, ewenement w boksie zawodowym. No dla mnie to nie było do końca tak, że wypromowanie Izu na porażce, dlatego że Evander Holyfield, który komentował, oglądałem z amerykańskim komentarzem tą walkę, powiedział, że trzecia runda bodajże, chyba trzecia runda, walczących właśnie fighterów, czyli Ugonoha i Breazeale'a, była najlepszą rundą, jaką on widział w tym roku, czyli runda roku, tak to powiedział. Chyba trzecia, tu wybaczcie mi, jeśli się pomyliłem. No tam, gdzie naprawdę te wymiany były, jeden zaliczył knockdown, drugi zaliczył knockdown, było liczenie, jak w kalejdoskopie się to zmieniało, rzeczywiście fantastycznie się to oglądało. Izu z jakiegoś powodu wymiękł, to kwestia głównie jego głowy, jego bańki, bo wszystko miał, warunki, szybkość, technikę. Jeszcze wiadomo, gdy żył trener Gmitruk, no wszystko wyglądało inaczej, teraz wygląda inaczej, ale myślę, że kariera Izu w boksie zawodowym jest skończona, bo facet, wszyscy się zachwycają, jak się pięknie wysławia, jak jest inteligentny, jak mógłby fantastycznie robić konferencjerkę, czy komentować walki, bo na pewno ma dużą wiedzę. I być może tak, być może się w tym świetnie sprawdzi. Ale mnie bardziej interesuje niż zachwycanie się ewentualnym komentowaniem walk kariera sportowca, jaką prezentuje w ringu, a nie poza nim z mikrofonem.
No więc temat Izu zostawiamy. Dla mnie Izu zawsze był problematyczny, bo jego głowa no, nigdy nie pokazywała tego, co mógłby pokazać, patrząc na jego warunki fizyczne. I jeszcze też nie podniecałem się warunkami fizycznymi, bo w tej kategorii wagowej faceci są dwumetrowi, prawie dwumetrowi albo ponad dwumetrowi, ważący więcej od niego. On miał świetne warunki zawsze, żeby być cruiserem, light heavy. Rzeczywiście fantastyczne, gdyby trzymał, pilnował wagi, to tu mógłby dużo, dużo zdziałać. Zresztą z Adamkiem było podobnie. Adamek w wadze ciężkiej długo, długo walczył, ale też ta waga ciężka wyglądała nieco inaczej niż dzisiaj. Dzisiaj w tej wadze ciężkiej jest dużo więcej naturalnych ciężkich. To jest zawsze problem z tą kategorią wagową. To tak jak ja bym przy mojej masie w tej chwili 83 kg chciał szybko wskoczyć do kategorii ciężkiej. No wiecie, ja nie jestem naturalnym ciężkim, nie mam naturalnych 100 czy ponad 100 kg i to zawsze byłoby sztuczne. Naturalny jestem zupełnie w innej kategorii wagowej, tak jak pewnie wielu z Was. Mało który z moich widzów jest naturalnym ciężkim. I to dotyczy wielu fighterów, którzy przechodzą nawet ze średniej kategorii, bo nie zapominajmy, że Adamek wyszedł z kilku kategorii poniżej i wylądował w ciężkiej. Największe pieniądze, największy fame. Nie dziwne, że niektórzy bokserzy to właśnie robią. No w końcu chodzi o to, żeby nie skończyć jak warzywo, a żeby zarobić kupę pieniędzy i wyjść przy tym obronną ręką no w miarę zdrowo po stoczonych przynajmniej 25-30 pojedynkach na zawodowym ringu. I właśnie do tego zmierzam. Co to miałem powiedzieć na temat Kownackiego, żeby nie robić za długich odjazdów na inne walki innych bokserów. Kownacki ostatnio zaczął bardzo dużo promować swoje walki, koszulki, Insta, Face, nie wiem, YouTube, udzielać mnóstwa wywiadów różnym, nawet niszowym kanałom, jakimś kanałom, które mają tam, nie wiem, 5000 subskrypcji, 1000 subskrypcji, to wszystko jest super, to wszystko jest duży like. Facet jest niesamowicie sympatyczny, otwarty i nie ma dla niego znaczenia, czy kanał ma 100 tysięcy subskrypcji, czy 1000 subskrypcji, na to wygląda i super, szacun, to kudos. To jest dla mnie wielki gość. Natomiast troszkę moim zdaniem ucierpiała tutaj jego koncentracja, jego skupienie, jego odcięcie się od pewnych rzeczy i koncentracja na tym obozie przygotowawczym, na tym treningu. I czytałem po tej walce mnóstwo hejtu na temat, znaczy hejtu, no Adaś praktycznie nie ma hejtu, ale krytyki odnośnie wagi. Słuchajcie, 266 funtów to jest masa na nasze 100, około 120 kg, tak szybko licząc. To jest ogromna, ogromna waga dla gościa, który ma tam około 190 cm wzrostu. No to nie jest facet ponad 2 metry. On ma tam 190, zdaje się 6,3, tak? Coś takiego. No 6,3 to będzie 190, 191. Na upartego ja mam ten wzrost, jak założę większe buty. <laughs> Nie no, ale wiecie, o co chodzi. No i popatrzcie, moja masa 83, jego 120. 120 to jest ogromna masa i widać to. Tyle tkanki tłuszczowej, bo wiadomo, jaką ma budowę Adam. Dużo ciosów pchanych z tej masy wynikających, a nie Z pełnego skrętu. I co na tym cierpi? No na tym cierpi przede wszystkim to, że mnóstwo ciosów zadaje, mnóstwo ciosów też przyjmuje na twarz, na tułów, w zależności od przeciwnika. Tak jak w tej walce padły absolutne rekordy. Słuchajcie, ponad 1100 wyprowadzonych ciosów przez Areolę i 1000, zdaje się, 45 przez Kownackiego. 12-rundowy pojedynek, nie tak jak kiedyś 15-rundowe walki. Co też ciekawe, kiedyś remis nie był możliwy przy nieparzystych rundach, a dzisiaj remis często się zdarza przez to, że mamy właśnie parzystą liczbę rund. No ale to taka, znaczy teoretycznie remis też mógł się zdarzyć w przypadku jakiegoś tam knockdownu, 2 punktów przewagi pewnego, no ale było dużo trudniej o to. To kolejna dygresja, zamykamy. 12-rundowa walka i ponad 1100 ciosów, ponad 1000 ciosów, rekord sumarycznie zadanych ciosów przyjętych przez fighterów, tam zdaje się ponad 600. No masakrycznie duże wyniki. Gdyby to były potężne bomby, to nie ma szans, żeby tam nie było knockdownów, czy któryś by się po prostu nie podniósł. Zobaczcie, cała walka bez ani jednej maty. Jaka to była wojna, a jednocześnie jak jeden i drugi jest odporny na ciosy, silne ciosy, to są dwa byki w ringu, dwaj faceci grubo powyżej 100 kg, mający ciężkie łapy. I zobaczcie, żaden z nich ani razu nie dotknął maty, ani razu nie odpoczywał wyraźnie na linach. Były rundy na przeczekanie u Adama, widać było, że no tak te słabsze, te championship rounds, które oglądałem w jego wykonaniu, finalne rundy w moim odczuciu no, wygrane przez Areolę z urazem ręki. Przypominam, podobnie jak Areola miał uraz ręki tak samo jak miał, gdy walczył z Adamkiem. Zobaczcie, druga walka z Polakiem. Znaczy inna sprawa, że on tam miał często, chyba częściej te urazy niż tylko z naszymi fighterami. Natomiast kolejny raz walczy z Polakiem, ważna walka i kolejny raz walczy przez ileś rund, tu właściwie połowę pojedynku z Kownackim, z urazem ręki. Jak ciężko się walczy, wyobraźcie sobie, no, przeszywający ból, a jeszcze trzeba zadawać cios. Masakra. No ale adrenalina robi swoje. I właśnie głowa. To, czego Izu brakowało zawsze, to tu głowa wszystko kontrolowała. Cóż mogę powiedzieć? Gratuluję Kownackiemu wygranej. Mam nadzieję, że już więcej nie będzie ważył 120 kg, że zejdzie do tej masy. Ja myślę, że 110 dla niego to nie przesadzajmy, ale 112, 114 gdyby ważył, tak z 6 kg, 7, 8, nawet 115 już by było lepiej. Chodzi o nogi, chodzi o szybkość na nogach, chodzi o pewną zwinność, pewną możliwość przy 12-rundowym, tak ciężkim pojedynku, tak długo trwającym, przecież tą masę te nogi muszą dźwigać. I wydaje mi się, że w takiej sytuacji Adam po prostu lepiej się prezentuje w trochę niższej wadze. Nie dużo, trochę niższej wadze. Co bym jeszcze chciał zobaczyć u Adama? No na pewno właśnie większą szybkość, większą dynamikę. Wiecie, jaki był hejt, krytyka nie tylko przez Polaków, Amerykanie też, bo się szybko plotka rozeszła, jak Andy Ruiz pokonał Joshua 4 razy, 4 razy leżał na deskach, 4 pasy zgarnął. Że gdyby przyjął ofertę Adam Kownacki, który był w Polsce, nie miał pełnego obozu treningowego, to jest główny powód, dlaczego się nie zgodził, przynajmniej taką wersję słyszeliśmy od niego, od samego Adama, to ludzie mówili, że już by Adam, mielibyśmy mistrza świata, pierwszy polski mistrz świata w wadze ciężkiej, to ile pasów by zgarnął? Ale ja, widzicie, po tej walce ja tego tak nie widzę. Popatrzcie jeszcze raz, jak Andy Ruiz walczy, jaką ma dynamikę przy ogromnej wadze. Już nie pamiętam wagi Ruiza, ale chyba była większa. Chyba Andy Ruiz jeszcze ważył, no nie wiem, 120, to musimy sprawdzić, bo już za dużo ostatnio się działo. Ale podobna masa dzisiejszego, wczorajszego, tam przedwczorajszego Adama w ringu. I ta kapitalna szybkość, determinacja. Oczywiście on był niesamowicie jak to Meksykanin zdeterminowany, zresztą Arreola tak samo, tylko że tu lata robił swoje, prawda? Arreola już prawie 40 lat, 38. Kolosalna przepaść szybkości. Jeśli Adam wyszedłby do walki z Joshuą w takiej dyspozycji, jaką miał tu dzisiaj, to słuchajcie, ja nie wierzę w to. Ja nie wierzę w to, że on by mógł pokonać Joshua. Joshua nie był chyba aż tak spięty, jeśli chodzi o Adama. Był na pewno bardziej spięty, jeśli chodzi o Andy Ruiza. Zdawał sobie doskonale sprawę z tego, że gość jest niewygodny dla niego, jest bardzo szybki, jest niższy, a nie zawsze niższy fighter dla wyższego fightera to jest wygoda. Nie każdy to lubi. No i tyle. I więcej chyba nie będę tu przeciągał, bo znowu dostanę masę hejtu, a tego bym nie chciał, dlatego szanujcie to, docencie to, że nie robię oddzielnego filmu, tylko robię film powiązany ze wszystkim. Dobra, może jeszcze kiedyś dokończę przy okazji innego wątku, coś na temat boksu powiem. Na razie dzięki, że oglądaliście. Jeśli chodzi o Adasia Kownackiego, chciałbym go zobaczyć w nieco niższej wadze, w nieco większej dynamice, w większej świeżości, mniej spiętego, chociaż za cały pojedynek bezdyskusyjnie wygrany, oczywiście czy 118, tam 114. No ja bym tu lekko dyskutował nad wynikiem sędziów. Myślę, że byli troszeczkę zbyt dla niego przychylni, ale to cóż, miła odmiana. Czasami Polaka, faworyzowanie Polaka na kartach sędziowskich miło zobaczyć zamiast właśnie deprecjonowanie go, czy przekręt w drugą stronę. Tu przekręt oczywiście nie ma. Zdecydowanie wygrana walka to jest najważniejsze, natomiast 12-rundowa ciężka przeprawa dla Adama Kownackiego. Mam nadzieję, że wyciągnie wnioski i koniecznie obejrzyjcie ten pojedynek. Nawet jeśli się nie interesujecie boksem, może zaczniecie dzięki takiej walce naszego rodaka. Dzięki, do zobaczenia. Miło, że dotrwaliście do końca. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w teście, jutrzejszym teście Seata Tarraco na kanale. Trzymajcie się, na razie.